Szaku, jeden fałszywy ruch i ta marchewka leci w mój brzuch.
Co jest? Nie, nie, nie rób tego. Posłuchaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Eee, czekaj, sekunda, sekunda, sekunda.
No.
Gdzie jest burak? Gdzie jest burak? <laughs> Nie ma, kurde, blaszka.
O dobra, masz szczęście, bo nie jestem głodny.
Mam ziemniora.
Dobra, dawaj pyrka.
Trzymaj pyrki.
O.
O.
O to, to też youtuber, nie? To też youtuber, to lepiej ziemniaczka zjeść.
Ta. No, zjedz se ziemniaczka.
Stary, zobacz, co jest na górce! Czy ty to widzisz?
Co jest? Klasztor Shaolin. Nie no, nie, żartuję.
Nie, chyba nie.
To jest chyba Iron Man.
To jest chyba stary chata Ironmana. Lecimy.
Dawaj.
Kto pierwszy na górze, ten szef!
Tak, to ostatni ten... Ten ryba. Zdechła. Dobra. <laughs>
<laughs> Ten, ten marchewka wyrośnięta.
Tak, tak, tak.
Hop, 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 stary, zobacz, łatwo z tobą. Ja Parkera trenowałem, coś gadasz, ale jesteś taki...
Ech.
Ej, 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 ej! Złaź mi to!
Aj, co wahadło! <laughs> O, dobra, czekaj, czekaj.
Wahadło, wahadło, ci dam wahadło.
Coś tu pisze, jest coś napisane. Wstęp.
Wstęp wzbroniony. Tajne laboratorium. Tony'ego Starka, znasz chłopa?
Tak, mój wujek ma Tony Stark na drugie.
Okej.
No.
Wchodzisz na własną odpowiedzialność. Dobra, stary, to sneaky, sneaky mode. Po cichaczu. Tu za ścianą niczego nie ma?
Ktoś tam stoi!
Jakiegoś Tony'ego Starka?
Uważaj, uważaj!
Gdzie? Gdzie? Dobra, ty, nie bejtuj.
<laughs> No.
Uwaga, mamy coś. Czekaj, czekaj, czekaj. Co tu, what the? Naciśnij, aby ubrać zbroję Ironmana. Let's go! Co jest? Dostałem coś. Zobacz w ręku, stary, co mam.
Wow! A patrz, co ja mam lepiej!
<laughs> Ja mam ziemniaka i rękawice.
Ręka... Patrz, patrz, patrz!
Co to jest? Ty, ty puściłeś drona jakiegoś.
Ej!
Tony Stark puszczał drony, tak?
Bez kitu.
Rozumiem z tego.
O, chłopie, a ty co masz?
E, nie! Zepsułem! Zepsułem! Zniknęło mi, bo ziemniaka przełożyłem.
Patrz, bo ja go walę normalnie.
Panie ziemniaku! Jeszcze raz, jeszcze raz, wajcha, wahadło. Dobra, jest znowu! Gitara.
Dobra, nice. A ty co potrafisz?
Gitara, stary. Ja po co potrafię? Uwaga, co zrobiłem?
Aha.
A nie, postawiłem drona.
Czyli to samo.
Okej. Dobra.
Dobra.
To idziemy zobaczyć, co te drony robią. Co ty na to?
Lecimy podbić wioskę.
Zapraszam, zapraszam.
Jestem złym Ironmanem!
A jak?
Niszczcie świat!
<laughs> To ja też będę tym złym. Za mną moje drony! E, no, no i co?
Lecimy dur!
Atakują czy nie atakują?
Się wydaje, że one to takie są obronne bardziej niż do atakowania, wiesz?
Dobra. Czy jest tu jakiś golem? Byśmy golema może uwalili, co?
Cip, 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 cip.
Masz golema? Bo ja nie mogę znaleźć.
Nie, ale ty, ty mi się pod, ty mi się pod...
Już się ciemno zrobiło.
Jest golem, jest golem!
Jest! Czekaj!
Ej, ty mi się podświetlasz!
Bomba! Zoba! Bije go! On bije mojego drona!
Dawaj, drony, akcja!
Drony, bierzcie go! Jazda z nim! Zoba!
Jaki leszcz!
Ale żeśmy go połamali, stary. Dawaj na jakieś moby teraz. Jest już noc, więc może będzie, kurczę, jakiś zombiaczek.
Dobra.
Chodź tu. O, jest!
A, we, a weź spójrz na mnie. Ci się podświetlam.
Pyk! Dostałeś. Nie, ty się nie podświetlasz.
Ty mój kumpel, ty mój kumpel.
To, ale ty mi się podświetlasz normalnie.
Patrz, na hita go ściągają.
Porąbane. No atak.
Bierz go! No bierz tego squida, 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 squida. Tak jest, atakuj to. Co, co jest z tym dronem? On nie kuma? Tu proszę, tą rybkę.
Nie no.
To proszę zaatakować.
Aha, ręka mi znikła. Nie no, muszę iść po nową, bo kliknąłem.
Czemu? <laughs> Leszczyk.
Nie no. Czekaj, nie znikła mi chyba. Nie no, nie mam. Dobra, idę po nią.
Wow, zobacz stary, co zrobiłem! Jestem na niebie!
Właśnie się... Co ty latasz?
Jest, zgonił, bym zginął, bym zginął. Jeszcze raz.
Nie no, dobra.
Zobacz! Ja fruwam, gościu. Nie no, co jest?
A przyleć do mnie.
Co jest?
Ale latasz, ale ty dobry jesteś, no.
No właśnie, zepsułem. No dobra, i co ty na to? Tam tarararam, tam tarara.
Ja na to, że idę po rękawicę nową. <laughs> Hahaha! Ta, tara, mam rękawicę, ty! Po tobie dostałem!
Nie wyszło mi.
I też latam.
Dobra, stary, wracam jeszcze raz, postaram się zrobić to.
Pomocy! Atakują mnie!
Lecę! Zobacz, stary, ja lecę!
Po, po...
Wow! Ale jestem szefem teraz!
Dobra. Sam się uratowałem.
Bo zginę! Mam pomysł. Przejdźmy Minecrafta jako Iron Man. Co ty na to? Chłopie, zobacz.
To jest dobry pomysł. Ej, ja zginę, ja zginę, ja zginę. Ej, chyba się nie ginie od upadku. Ja nie wiem, jak ty zginąłeś.
No, jednak się ginie.
Ja nie umieram. Haha.
Moja rękawica jest jakaś zbugowana, idę po kolejną.
Ta zbugowana, nie umiesz używać po prostu i tyle.
Ej, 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 gościu, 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 gościu!
Hehehe. A ja się nie mogę ruszać przez to.
Stoisz w miejscu? Ja też, a ja mogę! <laughs> I creeper idzie do ciebie! O kurde, jednak nie. Odejdź! Zombiak, odejdź! Drony! Bierzcie go! Wow! To nie drony!
Co to było? Ej, co ja tworzę? Ty też to tworzysz, patrz, jakaś rakieta.
Zobacz, leci rakieta! Ja pitole, zobacz! Boom! <laughs> Ej, w ciebie nie mogę, w ciebie nie mogę, bo ty mój kumpel, nie?
Nie, też nie mogę, ale lipa. Chciałem tak w ciebie rakietę załadować.
A, już byśmy tutaj zadymiali, dobra, gościu, skoro jesteśmy takie kozaki, boom! Zobacz, jest piękne!
Co jest grane? Dobra, też chcę tego użyć.
Okej, to jest do latanka, nie, nie umiem latać. Ała! Czy ty się...
Nie, ja jestem w niebie.
Dobrze czujesz? Super, zginąłem.
No i bardzo dobrze.
Dobra, Szaku, dawaj, idziemy podbić świat.
Dobra, dobra, tylko czekaj, bo ja latanie mam.
Ty, gościu. Ja też włączyłem latanie niepotrzebnie. Lecę! Lecę! Tam, lecę ci, Szaku, z pomocą! Woohoo!
Chłopie, mam swoją armię.
Ej, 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 dobra.
Ej, na smoka taką armię wyprowadzić, to będzie coś.
Ta! Będzie zadyma. Dawaj, gościu. Nie mają z nami szans.
Le... Nie no, ja latam nagle, czemu?
Deś, tyk. No i ja pierdziu! Nie ogarniam tego.
Do wody się, do wody się skacze, tak ci tylko przypomnę, nie?
No właśnie, właśnie. Gdzie jesteś, gościu?
E, mam nową supermoc.
Poka!
Chodź tu, chodź tu, muszę w ciebie to wypróbować. Halo, halo.
Wow, wow, wow!
Ho, ho, działa! Haha, myślałem, że jesteśmy ziomkami, ale jednak nie.
Pięknie, pięknie. Jesteś najlepszy.
No.
Jednak nie jesteśmy ziomkami. I znowu muszę poginać po tą rękawicę, najgorzej.
Oj, przepraszam, nie chciałem naprawdę.
Idę, mordo.
Czekaj, ja Endermany zacznę może już zabijać, co?
To może umówmy się tak. Ty robisz drony, a ja spamuję z tego, co?
Czego? Pokaż mi jeszcze raz, bo nie zauważyłem.
No.
A, dobra, z tego już wiem, jasne, no.
Już wiesz z czego?
Ta, no, okej. Będę tylko teraz z tego spamował, no.
<laughs> Niech będzie.
Jest problem, bo rękawicy nie mam.
Dobra.
Co teraz zrobimy? Nie chcę mi się iść na górę.
No musisz do góry odebrać sobie.
No nie chcę mi się tam iść, idź za mnie. Ty mnie zabiłeś.
Okej. Pójdziesz czy nie? Bo cię zatrzymam. No i co? Zamrożony! Moja rakieta leci w kierunku twoim!
Ej, ej!
Mnie nie bawi.
Ale to jest zarąbiste, stary, jak ja, jak ja uciekam przed tobą!
Mnie nie bawi.
No i dobra, nie odpaliłem moich repulsorów.
O, rękawice mam.
Stary, ja walę na bombę, nie? Do portalu, uwaga!
Ej, idziemy na bombę tam? Czekaj, ja też idę. Aha, już leć.
Bonsai! Bum! Poszedł!
Lecę za tobą.
Sztosik, kabanosik. Czekaj, czy teraz... Wow, czy ja mogę teraz polecieć do góry?
Lecę, lecę.
O kurde, żebym nie zginął, żebym nie zginął.
Dobra. Ej, bo się cykam, bo się cykam trochę, wiesz?
Hopsa! Stary, jak ja lecę na tą, na, od razu na wieżyczkę. Cyk, cyk.
Dobra, wieża jest...
A gdzie jest smok tibijski?
Uwaga. Ty, nie dostałem damage'a. Okej, nie wiem, jak to działa.
O kurde, o kurde, mogą być teraz dymy.
Eee... Jest, lata, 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 lata.
Widzę, bo mnie gdzieś wyniosło za, za wysoko, za wysoko. Lecę! Wsiadam mu na garba, stary!
Drony tworzę. Ty, drony twórz, drony twórz, endermany nawalają.
Woohoo! Ła, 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 ła! Dobra, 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 dobra.
Ej, twórz drony, co się dzieje?
Nie, muszę, stary, odlecieć. Zobacz, ile masz dronów, stary! Już.
Nawalam endermany, twórz te.
Tworzę drony, tworzę drony!
Ej, dobra, dużo tego już mamy.
Dobra, zatrzymuję smoka! E, smoku, stawaj w miejscu! Dokąd ty tam? Proszę na dół. Dobra, gdzie jest laserek?
Aha, niszczą, niszczą nam się te.
Dobra, drony jeszcze respię, żeby endermany pobijał.
W ogóle chciałem zauważyć, jak ty zmieniasz super umiejętność, to mi też się zmienia.
Aha!
Ląduję, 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 dawaj drony, drony, drony. Atak!
Spama, spamuję, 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 drony! Ła, ła, ła!
Dostałem! Nie, nie, nie! Prawie padłem.
Zatrzymuję go, zatrzymuję go!
No ja też.
Nie wiem, czy się uda, nie wiem, czy nam to się uda. Miejmy nadzieję, że tak.
Ale co ono się...
Dawaj laser!
Gdzie jest ten laser?
Wow! No nie wiem, ty przełączaj, dobra? Ty poprzełączaj.
Jest laser!
O nie.
Tylko ja zginę! A nie, czekaj, ja lecę do góry, to nie laser. O cię wdupiam. Ale poleciałem. Czemu lasera nie mamy? Jest, jest! Patrz, patrz, patrz!
Nie no, zginąłem! No ja pierdzielę!
Nie!
Idę.
O, ma, ja, ja go tu mrożę, ja go tu zamrażam, żeby on tu siedział.
Szaku, masz laser?
A jak?
No i lecimy z nim teraz.
Chodzimy! Bomba na banie! Poczekaj.
Kończymy balet. Aha, dobra.
Dobra, tędy, chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy tutaj.
Myślisz, że damy radę? Okej. Nie patrz Endermano, Endermanom w oczy.
Ale...
Bo jesteśmy Iron Mani, a to jest Endermani.
Endermanowi nie będę patrzył. Ale gra słów.
<laughs> Odejdź, gruby.
Dobra, wydaje mi się, że jesteśmy w stanie jakkolwiek... Tak, jesteśmy tutaj, z tej strony jakbyś... A, tu już jest.
Jak ja już stary jestem u góry. Dobra, smoczek!
Tylko mnie nie traf, proszę.
Skończyły się żarty. Nie trafię, nie trafię, spokojnie. Gdzie on jest?
O, mama już ma...
Widzę go na niebie! O, patrz, dostał!
Co? Dobra, on ląduje, ląduje, ląduje.
To mnie uderzył, ty mnie uderzyłeś?
Nie, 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 przysięgam.
Dobra, jazda z nim, co jest? Dostaję, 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 dostaję!
Dawaj go, dawaj! Ogień!
Dobra!
Nie no, dużo wytrzymuje. Połowa życia.
Nie spodziewałem się, że ten laser jest taki słaby!
Eee. Jaki słaby, dobry jest.
Ej, zdziwił mnie ten repulsor. Dobra, rozwalam te wieżyczki jeszcze. Jazda z nim, króciutko, szaku do końca!
Ty patrz, wagoniki się nad nim pojawiają. Co jest?
<laughs>
Ej, nie, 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 proszę.
Dobra. Ej, krótki ma to zasięg, co?
No ma taki krótki, ale jak go złapiemy, to ino roz.
Ino roz, tak jest. Dawaj! Do końca, do końca, szaku, teraz, albo nigdy!
Teraz, teraz, to ten moment, ten moment. Dawaj.
Trzy, dwa, jeden, boom!
Jeden.
<laughs>
Nice.
Wiel...
Zabity smoczek tibijski, pięknie! <laughs>
Brawo! Wielką bitwę wygrywa Szaku! Aha.
Tak jest! Bum!
Czemu ja nie mogłem?
Bum, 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 bum! Ała, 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 ała!
Nieuczciwe. Dobra, nieuczciwe to było.
Ale kto mnie teraz zabił? Przepraszam państwa.
Enderman, nie umiesz czytać?
Aha.
Endermitem.
No to, no to pięknie. <laughs>